Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi. Ręce do góry!
Kłaniam się. Jesteśmy przed przedstawicielstwem Komisji Europejskiej, gdzie za chwilę rozpoczyna się demonstracja w sprawie Rożawy. Pewnie wielu z Was nawet nie orientuje się, o co chodzi, gdzie jest Rożawa. Otóż Rożawa to autonomiczne częściowo terytorium w Syrii, zamieszkałe przez Kurdów w dużej części. I terytorium, które przeżywa teraz ciężkie czasy. Właściwie zawsze mieli ciężko. Naciski ze strony najpierw rządu Asada, teraz również niepewna sytuacja po upadku tego rządu, ataki ze strony Turcji i protestują pod przedstawicielstwem Komisji Europejskiej. Czego chcą od Brukseli? O co tak naprawdę chodzi? Posłuchajmy, porozmawiajmy. Rożawa dzisiaj. To jeszcze nie było tego. Czyli dzisiaj wspieramy Kurdów.
E, Znaczy, czy była, to tego nie wiem, bo miałem taką trochę dużą przerwę, jeżeli chodzi o chodzenie na protesty.
Hmm. Hmm.
E, Ale temat Rożawy wydaje mi się, że już był podnoszony, tylko po prostu w Polsce chyba nie jest za bardzo głośny.
Mhm. A czemu pod komisją, pod przedstawicielstwem Komisji Europejskiej?
No to raczej należałoby zapytać organizatorów, no, jestem tylko po prostu uczestnikiem. Hm.
Dobrze, dobrze, poszukamy organizatorów. Organizatorzy, organizatorzy.
Ja jestem organizatorem.
A, pan jest organizatorem, dobrze.
Tak, ja jestem organizatorem.
Chciałem w dwóch słowach e, o tym, e, o dzisiejszym proteście.
Tak.
Dlaczego właśnie pod przedstawicielstwem Komisji Europejskiej, czego od Brukseli tak naprawdę są demonstranci w sprawie Rożawy?
Aha. No, chodzi o to, że w momencie, kiedy rząd syryjski dokonywał masakry kurdyjskich dzielnic w Aleppo, tak się składa, że akurat Ursula von der Leyen i Antonio Costa byli w, w Syrii i się ściskali z prezydentem, opowiadali o tym, że dostaną, dostanie on pieniądze w nagrodę za, za zapewnianie stabilności e, w, w Syrii.
Hmm?
No, chcieliśmy też zwrócić uwagę na właśnie na tą hipokryzję państw europejskich i dlatego pojawiliśmy się tutaj. W poniedziałek była też mała pikieta społeczności kurdyjskiej pod ambasadą Syrii, z tym, że ta ambasada Syrii jest no, w takim mało, <laughs> że tak powiem, widocznym miejscu gdzieś, gdzieś na dalekim Mokotowie.
Hmm? Tu po prostu was bardziej widać.
No to też jest ważne, prawda? W takiej sprawie.
Oczywiście. Już nie masz flagi, tylko teraz masz wolny Kurdystan.
No, uznałem, że jednak lepiej mieć baner, który jakąś treść przekazuje, po prostu.
Mhm. Niż flagę po prostu.
No, tak.
Ten wolny Kurdystan, bo Kurdystan tak naprawdę nie istnieje, ale terytoria kurdyjskie są, zdaje się, ten Iranu, Iraku, Turcji i Syrii, prawda?
Tak, tak. No, obecnie nie ma takiego w pełni niepodległego państwa Kurdystan, ale jest naród Kurdów po prostu.
Mhm. Chciałbyś, żeby powstał Kurdystan jako taki?
No, nie widzę przeszkód. No, uważam, że każdy naród ma prawo do mm, samostanowienia, tak jak my, Polacy.
Prosiłbyś Kurdystan do struktur europejskich albo na przykład do NATO?
Mm, Myślę, że geograficznie mógłby to być problem, bo Kurdystan jest raczej...
No a Izrael gra w piłkę z drużyny w euro, no nie?
Ale pan mówi o tych, mm, o organizacjach takich międzynarodowych.
Mhm. No, no.
No nie, nie wiem, czy to by było możliwe pod względem geograficznym, no ale wszystko jest możliwe.
Mhm. Czyli wspierasz też dołączenie ewentualnie do wspólnoty.
Tak, myślę, że dobrze by było, gdybyśmy no, wszyscy byli zjednoczeni. No.
Oprócz tych, którzy atakują Kurdystan.
Tak, wiem, czytałem kiedyś właśnie o, o tym, ile Kurdowie przeszli.
Hmm?
Między innymi na przykład od dyktatora Iranu.
Taki lud wędrowny, prawda? Też.
No tak, ale Kurdowie mają też właśnie swoje takie autonomiczne obszary, tak jak na przykład Rożawa.
Mhm. Tak, tak, tak. Czyli zachód po, po ich niemu.
Zachód?
Rożawa znaczy zachód, tak. Zachodni Kur... dosłownie tłumacząc.
Aż tak dobrze to nie znam właśnie historii Rożawy.
Mhm. Oglądałem filmik na YouTube o tym.
Tak?
Tak. O. Tutaj nie hasło nie dotyczące Kurdystanu, tylko Iranu. A y, myśleliśmy, że dzisiaj może jakieś protesty w sprawie właśnie Iranu się odbędą, bo mało brakowało, Stany Zjednoczone zaatakowałyby Iran, ale nie doszło jednak do tego. Czy ty, rozumiem, obawiasz się takiego scenariusza?
Так, pan nie, nie дуже этот, а, mu, a mówić po, po polsku, ja z Białorusi, ale ja прыйшоў па, падтрымаць і, і свабодны а Kurdystan, і Іран.
A, to będę mówił.
Вот.
Czyli y, ty,
В их, ну, в их б- об, об, о борьбе за, за свободу и демократию, за права человека.
ty nie chcesz, żeby U S A atakowały Iran?
А, ну,
Nie, nie.
nie chcę, nie chcę.
Nie chcesz. Żeby...
Але, ну, там, э, а, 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 а дуже спорно.
Mhm.
Вот.
Solidaryzujesz się z ajatollahami?
Так.
Tak? Uh-huh. Uważasz, że jakby...
Не-не-не, не, я с, а, а, а против этого.
Odwrotnie, że nie. Nie. Dobrze, dobrze. Okej, czyli Białoruś solidarna z Iranem, ale
Беларусь а, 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 с- с- солидарна с Ираном в его а, борьбе за а, свободу и демократию.
jak bardzo napięta jest sytuacja?
No teraz nie dobrze, ale mam nadzieję, zaraz może być, nie wiem, będzie fajnie, lepiej przynajmniej.
Mm. Mm. Po czym wnioskujesz?
Słucham?
Skąd, skąd te przypuszczenia, że będzie fajnie, że będzie lepiej?
Uh, ask her. <laughs> I don't speak Polish very well.
Okej. A, pani wie, że wiąże nadzieję teraz po upadku reżimu Asada, że uda się sytuację Rożawy jakoś rozwiązać tak, żeby, jak to kolega powiedział, wreszcie było lepiej?
Mm, ciężko stwierdzić. No, teraz e, e, syryjski reżim, łącznie z wsparciem Turcji, atakuje całą Rożawę, czyli wszystkie tereny.
Mm.
Chce po prostu okupować cały ten region, tak jak to zrobił w mieście Afrin, Grespi, bardzo wielu miejscach. Podobnie w Aleppo zajęli kurdyjskie dzielnice, więc na pewno nie, nie, za, nie przestaną tylko na zajęciu kilku miastach, tylko chcą cały region zająć, więc ciężko stwierdzić, jak to się skończy.
Mm. Mhm. No dobrze, a czemu pod, przedstawicielstwem Komisji Europejskiej protest? Co ma zrobić, co ma Bruksela do tego?
Bo Unia Europejska planuje mm, wspierać właśnie reżim w Syrii. Planuje przekazać sześćset dwadzieścia milionów, z tego co mi się wydaje, właśnie na ten reżim, którzy wydaje się im, że są to rebelianci, którzy mm, nie są gorsi od, znaczy są lepsi od ISIS, że nie jest to to samo co ISIS, a jest dosłownie to samo, bo są nagrania, na którym no wprost Y, grożą, że zamordują wszystkich Kurdów.
Mm. Czy to Ursula von der Leyen wspiera terrorystów?
Jeżeli... Tak, no tak. Tak na to wygląda.
Temperatura taka, że bardziej chciałoby się wspierać raczej Grenlandię niż Rożawę. Ale tutaj demonstranci są z, przy, przygotowani na taki rozwój wydarzeń. Jest tutaj taki garnek z gorącym napojem, więc wszyscy, którzy zbyt zamarzną, zamarzną tak, że nie będą mogli krzyczeć, mogą napić się gorących napojów i to, przepraszam, z prądem to herbatka, jaki to jakiś poncz? Herbatka normalna.
Nie, normalna herbatka z korze, korzenna.
Korzenna, pach, tak zapachniało ładnie korzeniami właśnie. Mhm. Roots, bloody roots. Tutaj hasło głoszące, dzień dobry, Jin Jian Azadi. Kim jest Jin Jian?
Życie, kobiety, życie i nie wiem jak freedom.
A, życzysz kobietom wolności.
No tak.
A, okej, ale rozumiem, że to chodzi o kobiety z Rożawy, czy po prostu wszystkie kobiety?
Ale pan, mm, przepraszam, ja nie mówię po polsku. Po...
Trochę pan jednak mówi po polsku. Nie?
Trochę? No tak trochę wiem, ale jest, jak jestem z Turcji, e, Jin Jiyan Azadi, życie na Kurdystanu.
A. Mhm.
Halo, halo!
Jesteśmy dzisiaj tutaj.
Słuchajcie, e, tak się niemiło składa, że e, nagłośnienie przestało działać ze względu na mróz.
Tak, że wolności Kurdystanu do, do Kurdu Kurdystanu.
Czyli jesteście Turkami, ale wspieracie Kurdów.
Tak, tak, tak. No dokładnie.
Jako organizator e, otwieram e, to zgromadzenie i też e, może prosiłbym osoby, które tam stoją za, za tym winklem, żeby stanęły bardziej do przodu, bo pewnie oprócz nas
Osoby zostały poproszone, żeby stanęły bardziej.
zgromadziliśmy, będą też osoby, które będą przechodzić i zastanawiać się, o co tutaj chodzi.
Mm.
Chcieliśmy wierzyć, że ten nowy reżim jednak będzie zachowywał pewne standardy. Że będzie zachowywał standardy związane z prawami człowieka, z wolnością kobiet i różnych mniejszości etnicznych.
Szerzej.
I ten rok pokazał, że nic takiego się niestety nie zdarzyło. Że nowy reżim bardzo gładko wszedł w te same buty, w które, w które wcześniej był Assad i reżim, który obalił. Teraz osoba opowie trochę o tym, co się zdarzyło przez ten rok.
Nie działa nagłośnienie, pani teraz zaczęła mówić jako kolejna, kolejna osoba przemawiająca, jednak mówi tak cicho, że nikogo to nie interesuje, więc wszyscy zajęli się czymś zupełnie innym. Pani z polskich babci, przepraszam. Dzień dobry, panią, panią z polskich babci widziałem ostatnio na Wenezueli. Pani widzę, że bardzo aktywnie wspiera wszystkie demonstracje dotyczące takie globalne, powiedziałbym.
Ja wspieram wszystkich, których trzeba wspierać.
Mhm. A, a skąd pani e, wnioskuje, że właśnie trzeba wspierać Rożawę, no, a nie na przykład Turków?
No wie pan, aż tak y, głęboko się w, w to nie zagłębiałam. Koleżanka mi powiedziała, że jest taki protest.
Mhm.
No.
Zaufała pani na słowo koleżance.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Y, Trzeba ludziom ufać. Ja kocham ludzi, ale ludzi, kocham zwierzęta, kocham przyrodę i, i tam, gdzie, gdzie cierpią ludzie, byłam też na, na dwa razy na proteście o, o łańcuchy, bo uważałam, że, że tak trzeba i tak samo dzisiaj po prostu mi jest tych ludzi szkoda.
Mhm. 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 Tak, od dawna pani się interesuje problemem Rożawy?
No, nie mogę powiedzieć, że się tak bardzo interesuję.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, po ludzku jest mi po prostu tych ludzi szkoda.
Mhm, jasne, ale szkoda pani, że reżim Asada już upadł i nie ma tej częściowej autonomii, czy
No widzi pani, jeden upadł, to drugi <laughs> zastępuje i jest...
zawsze jest jakiś reżim?
Zawsze jest dokładnie tak.
Warto zauważyć, że do języka powszechnego demonstrantów już na dobre weszły określenia aktualnie uważane za inkluzywne i odpowiednie do określania osób. Już nie ma kolegów, koleżanek, teraz są osoby prote- protestanckie, osoby, osoby y, przemawiające. A pani to taka bardziej osoba, przepraszam, polinezyjska chyba. Ma pani taki tatuaż polinezyjski, nie? Nie? To przepraszam, jakąś formę rebrandingu chyba przeszła Antifa. Czy to nie jest Antifa, to są autobusy miejskie, nie wiem właśnie, bo jest A i ono jest trochę inne niż dotychczasowe, więc zastanawiamy się, czy to był rebranding, czy to jest inna organizacja, ale nie uzyskaliśmy takiego komentarza niestety. Dobrze, czekajcie, oddajemy głos. O, oddajemy głos osobie kurdyjskiej teraz. O. Z charakterystyczną arafatką w właśnie kurdyjskich barwach. Kojarzącej się też nieco z barwami Rastafari. To nie wiem, nie mam pojęcia, co to się dzieje. Can you translate? What does it mean?
You say, yeah, long live uh, Y P G and Y P J resistance.
Can you translate? Long live who?
Y P G and Y P J resistance.
Long live J P Ż, J P Ż Resistance. J P Ż. A to jest hasło, rozumiem, kurdyjskiego ruchu kobiecego. Jak bardzo lubimy ruchy kobiet, byleby były rytmiczne. Tutaj napis, y, który ciężko mi przeczytać, bo nie znam. Can you translate? Your...
Ja nie pamiętam.
Nie, nie, nie wiesz, to you don't know what...
Nie.
A, rozumiem. No to, to, to jest ciężko właśnie w sytuacjach, kiedy demonstranci nie wiedzą, co jest na ich banerach. Może tutaj na przykład, przepraszam, może pan... E, can you translate?
Eee, przepraszam, bardzo dobry po polsku nie wiem, ale Free Kurdistan, Free Palestine.
A? Hmm? And here, Bikan, Bixwin, Sehit Namini.
Będzie.
Şehit namirin bi Kurdîskî to wszystko şehit. To bi Kurdîskî Bardzo dobrze, to general Mazlum Abdi. To bi can bi xwîn em terane persero direniş.
Generał i, i,
Tak, to,
i aniołki Charliego.
tak, tak.
Charlie's Angels. Przemawia kolejna osoba protestancka, osoba kurdyjska. I, i przywitała ona też przedstawicieli mediów, osoby reporterskie. I tutaj muszę podkreślić, że pyta kropka p l jest i przedstawicielstwo kanału Tak jest jedynym medium, które się tutaj znalazło, z tego co widzę. Nie, no są fotoreporterzy, tak, ale jeżeli chodzi o telewizję, o takie poważne, poważne media, no to tylko pyta. Właściwie nie ma żadnych Polsatów ani T V N-ów. Czy to przypadek? Ha. Czy współpraca z reżimami, z Ursulą von der Leyen i Erdoganem? Nie wiemy, ale możemy się domyślać.
Polsku wieś moja żona. On röportaj, okej?
A, dobrze, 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 o, dobrze,
Czekać tutaj.
Ty tu czekaj.
dobrze.
Dla ciebie bardzo dobry roboty będzie.
A, mamy właśnie kogoś, kto mówi po polsku, dotyczy, tak, tak.
E, moja żona, tak moja żona po polska.
Dzień dobry, kłaniam się.
Gel röportaj.
No mamy kogoś, ma...
Anlat onlara Kürdistan, çocukları öldürüyorlar.
Ben pek bilmem ama.
Tamam sen söyle yani genel, derin girme.
Znaczy,
Hı.
Pani jest też, znaczy nie jest pani Kurdyjką, ale...
nie, nie jestem jak widać, ale mój mąż jest pochodzenia kurdyjskiego, aczkolwiek ja nie mam zbyt dużej wiedzy w temacie.
Mm. Mm. Mm.
Jedynie wspieramy tutaj działania na rzecz wolności.
Ja chciałem się o te klany spytać, bo dowiedziałem się, że w Kurdystanie rządzą klany.
Powiem tak, ja naprawdę nie mam aż takiej wiedzy, żeby się wypowiadać, także nie mogę pomóc.
Mm. Mm. A, a może pani spytać męża o klany? Czy to prawda, że bo się zastanawiam, jak to się ma do demokracji, że rząd...
Aşiretler o aşiret hakkında soruyor.
Ne soruyor aşiret hakkında?
Demokrasi hakkında nasıl oluyor? Yani aşiretler varken demokrasi nasıl oluyor?
Var evet, Kürt aşiret, tak, yes, demokrasi yes, Kurdeski demokrasi yes.
Są, są klany, są klany kurdyjskie, no, e,
Ne işte ama Araplar izin vermiyorlar.
ale ludność arabska nie pozwala, aby e, ne izin vermiyorlar?
Yaşamaya, Kürtlerin yaşamasına.
Kim yaşamaya? Żeby Kurdowie żyli w sposób wolny.
Aha, rozumiem. A to są klany takie trochę jak na przykład Wu-Tang Clan, czy to są takie rzeczy, że one mają jakieś swoje...
Znaczy z tego co wiem, to są bogate klany e, rodzin, które mają po prostu duże zasoby finansowe e, z różnych e, działalności.
Aha. Czyli uprzywilejowani Kurdowie.
I można tak chyba to określić.
Aktualny lider Syrii, który, tak jak wspominano, przebrał się z tych ubrań takich bardziej mudżahedińskich w garnitur i aktualnie wygląda tak bardziej elegancko, ale pokazują protestujący, że to wciąż ta sama osoba. Tradycyjnie, jak na wielu demonstracjach takich lewicowych korzeniach, mamy również sekcję bębniarską, sekcję, tak, dzisiaj tylko jednoosobowo, co prawda, ale bębn, jaki to jest rodzaj bębna? To jest bęben basowy, czy to jest, nie, nie, na pewno nie werbel.
To jest werb H trzy. Tutaj przypomnienie, dlaczego jesteśmy tu dzisiaj. Jeżeli ktoś ma krótką pamięć, na przykład ma co chwilę takie, gdzie jestem, co robię, to może mieć przed oczami kartkę z napisem, czemu tu dzisiaj jestem i sobie od razu przeczytać, tak jak w filmie Nolana Memento. A przepraszam, to jest flaga Polski, tak? Tak?
Hmm?
Czy również w jakiś sposób do, protest dotyczy Polski? W sensie...
Jesteśmy w Polsce i Polska nas popiera i tego względu, że to Polska to jest krajem przyjaznym dla nas.
No to, to, to tak, tak, tak. Aha, czyli takie po... po, po
Naród, naród polski rozumie naród kurdyjski, bo Polska też przeżyła te wszystkie inne zabory, te historia to miała.
hmm? Też miała zabory i tak dalej.
Tak.
Rozbiory.
Tutaj to jest bardzo wielkim szacunkiem dla Polski, bo Polska zawsze wspierała Kurdów.
Więc Kurdowie propsują, bardzo dziękujemy, tak jest. Kurdowie propsują Polskę i tutaj wyjaśnienie, czemu tu jesteśmy. Tu mamy kolejną flagę, której nie znamy, czyli fioletowo-czarna, trzymana przez osobę z macicą najprawdopodobniej. Przepraszam, możemy spytać, co oznacza fioletowa z czarną flaga?
Anarchofeministyjska flaga jest. Tak.
Anarchofeministyczna. A co to dokładnie takiego jest, anarchofeministki?
E, no to występ to przeciw e, państwa, przeciw patriarchatu i to jest anarchofeminizm.
Mm. Mm. Rozumiem. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Przeciwko państwu, przeciwko patriarchatowi. Tutaj kolega, kolega puknął koleżankę, powiedział, puknął koleżankę, stuknął ją w ramię i powiedział, żeby nie rozmawiać z nimi, bo to pyta kropka p l, ale my tylko miło i sympatycznie spytaliśmy o tę flagę anarchofeministyczną, więc co złego to nie my.
Vê rêxistinê ji bo Kurdan diket, em vê bindestiyê qebûl nakin. Em li
If you want to say also something, you can also come and share your thoughts on the situation.
Mm. Ja mogę coś powiedzieć, jak coś. Ja jestem dziennikarzem, ale mogę coś powiedzieć.
Bardzo proszę.
Tak, dobrze, dobrze. Jak chciałem...
To, no, nie, poczekaj, ja trzymam, a ty mów.
Chciałem, tak?
Mów, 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 do, do tego, no.
Dobrze. Do, do tego? O.
O.
Chciałem bardzo podziękować, że mimo niskiej temperatury państwo tutaj zebrali się na protesty i że zawsze znajdą się ludzie, którzy chcą protestować i dzięki temu też dziennikarze, tacy jak my, mamy co nagrywać i to jest bardzo cenne, więc wspieramy. Miejmy nadzieję, że zostało jeszcze dużo spraw do, do tego, żeby organizować protesty. Grenlandia, Iran za chwilę, kto wie co jeszcze. Tak więc bardzo się cieszę i życzę Państwu wiele pary, wiele energii, żeby tych protestów było jak najwięcej, żeby były jak najbardziej intensywne. Bardzo dziękuję, kłaniam się. Brawo, niech żyją. Brawo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I tym bardzo pozytywnym akcentem chcieliśmy podziękować za udział w dzisiejszej demonstracji i razem zakrzyknąć Jing, Jing Jian, tam ściągawka, Jin Jian, Jin Jian Azadi. Tak jest i widzimy się już wkrótce.
Bijî berxwedana Y P G!
Uwaga, uwaga, pyta kropka P L. Uwaga, uwaga, pyta kropka P L.